Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzył sponsor programu Zbyszko, producent napoju Trzy Pomarańcze.
Na program zaprosił sponsor OSM Włoszczowa, producent serów bez konserwantów.
Sponsorem programu był Orlen.
Przybliż się do spełniania życzeń. Zapłać Visa mobilnie za bilety na najnowszy film Disneya Życzenie, bo możesz odebrać prezent. Życzenie Disneya. Tylko w kinach.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert, a do tego multirabaty. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
Drodzy Państwo, powoli żegnamy rok dwa. Serdecznie życzę.
Halina Jędrusik proszona na scenę.
Mąż wmówił pani, że wszyscy panią kochają, bo sobie wymyślił, że będzie pani taką naszą polską Marilyn Monroe.
Historia skandalistki i supergwiazdy.
Jak samo, bo we mnie jest seks, któż oprzeć się mam.
Ona robi takie wrażenie, że potem nic się nie liczy.
Premiera w hicie na sobotę. Bo we mnie jest seks. Dziś o 20:20 w Jedynce.
Za tobą pójdę jak na bank, nie obejrzę się. Nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie. Niczego mi nie będzie żal. Pójdę tak jak dym, tylko powiedz, że to właśnie ty.
Sylwester z dwójką. Bądźmy razem w Zakopanem. Tylko u nas impreza trwa bez przerwy. Zaczynamy o 19:50.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre 2 łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco na twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na www.libre.pl. Wyrób medyczny objęty rozszerzoną refundacją NFZ od 1 stycznia. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Co można kupić za 40 groszy? Dwie kostki czekolady lub pół jajka. Albo bogaty zestaw witamin i minerałów na cały dzień, bo tylko tyle kosztuje jedna tabletka Activitaminer Senior D3. Activitaminer Senior D3 to witaminy i minerały wzbogacone aż o 2000 jednostek witaminy D3, tak potrzebnej jesienią i zimą. A do tego Activitaminer Senior D3 znajdziesz w swojej aptece jak zwykle w atrakcyjnej cenie.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert, a do tego multirabaty. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
Znowu infekcja. Pewnie trochę potrwa.
A czy bierzesz lek przeciwwirusowy?
A powinienem?
Weź Neozinę Forte. Zwalcza wirusy, które mogą być przyczyną twojej choroby.
I z Neosine Forte szybciej się wyleczę?
Sam się przekonaj.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak zdrowie?
Jestem zaskoczony, jak szybko wyzdrowiałem. Dzięki za Neosine Forte.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Wielu w tym Kościuszce nadziei wypatruje.
Widziałem pani tego człowieka?
Ja wiem, kto na tym papierze. Wszyscy wiemy.
Wiwat! Generał Kościuszko!
Kos. Tylko w kinach. Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. To szok! W zatokach też! Wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A teraz wygodna forma saszetek. Flegamax Forte. Wystarczy jedna saszetka na dobę.
Na program zaprasza sponsor OSM Włoszczowa, producent serów bez konserwantów.
Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci. Sponsorem programu był producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprosił sponsor OSM Włoszczowa, producent serów bez konserwantów.
Na program zaprosił jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Na przykład odkurzacz bezprzewodowy Hoover HFX teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej. Ekspres Saeco teraz z kodem rabatowym o wartości 300 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Remont łazienki? Ale jak? Kiedy? No to w prostych krokach. 1. Idziesz do Leroy Merlin po projekt, który dla ciebie zrobi pani Ela. 2. My wdrażamy twój projekt w życie, a ty żyjesz swoim życiem. I 3. Zgłaszasz się na odbiór łazienki, którą wyremontowali nasi fachowcy z gresem za 49,97. Kup w klubie na raty, zacznij spłacać za 3 miesiące i ciesz się już dziś. Proste? Proste. Leroy Merlin.
A jeszcze takie orzechy przyniosłem.
A kiedy zamieszkamy razem?
Tak, daj orzechy Felix, a weźmie całą rękę. Ale ja się nie dziwię. Bez tłuszczu i tak chrupią.
Felix, nerkowce i migdały z pieca. Bez tłuszczu i bez trudnych pytań.
Wielkopolski wie, jak wybierać rzepak i tłoczyć go tylko raz. Wielkopolski wie, jak wydobywać smaki, które łączą pokolenia. Wielkopolski wie, jak gromadzić bliskich przy stole. Wielkopolski wie.
Nowa linia produktów Beko do zabudowy to więcej niż piękno. Zupełnie jak natura. Spójrz głębiej i odkryj niezwykłe technologie połączone z doskonałym designem i efektywnością. Poznaj linię Beko Beyond. Piękną z natury.
Rutozyd ze składnikami wspierającymi odporność to moja tarcza ochronna jesienią i zimą. Nie zrezygnuję z niej, ale mogę ją wzmocnić, biorąc ten produkt Rutinacea Max C1000. Mam jeszcze mega dawkę witaminy C.
Rutinacea Max C1000. Jedna tabletka zawiera rutozyd i sprawdzone substancje wspierające odporność. Cynk, selen i witaminę D3, a do tego aż 1000 mg witaminy C.
Rutinacea Max C1000 to połączenie dwóch świetnych sposobów na odporność.
Rutinacea Max C1000. Odporność na potęgę.
Ola znów ma infekcję. Muszę zostać z nią w domu.
A podałaś jej lek przeciwwirusowy?
Nie pomyślałam.
Podaję jej syrop Neosine Forte, który zwalcza wirusy będące przyczyną infekcji. Dzięki skoncentrowanej dawce podaje się go mniej.
Z Neosine Forte wyzdrowieje szybciej?
Sama się przekonaj.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak Ola?
Nie uwierzysz, już zdrowa. Właśnie idziemy do przedszkola.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Do tej pory dostępne na receptę. Ale teraz jest Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty. Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po 30 minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Bez migreny, bez recepty.
Jeszcze dziś w Jedynce o 20:20 premiera w Hicie na sobotę, Bo we mnie jest seks. Historia Kaliny Jędrusik. O 22:15 porwanie dla okupu w filmie Wszystkie pieniądze świata. A następnie Dirty Dancing. Miłość w porywających rytmach.
Zapraszam na specjalne wydanie Hali Odlotów. Będę rozmawiać z artystkami, z artystami, których przez wiele lat nie było w mediach publicznych. Będziemy rozmawiać o tym, jak media publiczne mogą współtworzyć pejzaż kultury, jakie wyzwania stoją przed kulturą i przed ludźmi kultury.
Mam nadzieję, że to, co będziemy robili w najbliższych latach, będzie miało charakter różnorodny.
Gorąca dyskusja w programie Hala Odlotów. Wydanie specjalne. W nowy rok o 17:35.
Władza ludowa strzelała do ludu swego! Zakładamy strajk okupacyjny!
Film Andrzeja Wajdy.
Chcesz wygrać z wojskiem, z milicją, z Edwardem Gierkiem.
Ja nie chcę, ale muszę.
Zwykły człowiek,
Ze stoczni cię już wywaliliśmy, tę robotę też chcesz stracić?
Działalności w wolnych związkach zawodowych się nie wyrzeknę.
który stał się legendą.
Tu się żyć nie da. Wynosić się wszyscy, ale już! I ty też!
Wałęsa. Człowiek z nadziei. W nowy rok o 20:20 w Jedynce.
Remont łazienki? Ale jak? Kiedy? No to w prostych krokach. 1. Idziesz do Leroy Merlin po projekt, który dla ciebie zrobi pani Ela. 2. My wdrażamy twój projekt w życie, a ty żyjesz swoim życiem. I 3.
Zgłaszasz się na odbiór łazienki, którą wyremontowali nasi fachowcy z zestawem podtynkowym za 897. Kup w klubie na raty, zacznij spłacać za 3 miesiące i ciesz się już dziś.
Proste? Proste. Leroy Merlin.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert, a do tego multirabaty. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
On nie może tak stać przy karnym.
Może, może.
On się nigdy nie zmienił. Superman. No i super.
Sponsorem programu jest Insert, producent programów dla firm.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Ibuvit D3 do profilaktyki niedoborów witaminy D.
W TVP Sport. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był Insert, producent programów dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent leku Ibuvit D3 do profilaktyki niedoborów witaminy D.
Za chwilę premiera w hicie na sobotę, bo we mnie jest seks.
Zapraszam na specjalne wydanie Hali Odlotów. Będę rozmawiać z artystkami, z artystami, których przez wiele lat nie było w mediach publicznych. Będziemy rozmawiać o tym, jak media publiczne mogą współtworzyć pejzaż kultury, jakie wyzwania stoją przed kulturą i przed ludźmi kultury.
Mam nadzieję, że to, co będziemy robili w najbliższych latach, będzie miało charakter różnorodny.
Gorąca dyskusja w programie Hala Odlotów. Wydanie specjalne. W nowy rok o 17:35.
Władza ludowa strzelała do ludu swego!
Zakładamy strajk okupacyjny!
Film Andrzeja Wajdy.
Chcesz wygrać z wojskiem, z milicją, z Edwardem Gierkiem.
Ja nie chcę, ale muszę.
Zwykły człowiek,
Ze stoczni cię już wywaliliśmy, tę robotę też chcesz stracić?
Działalności w wolnych związkach zawodowych się nie wyrzeknę.
który stał się legendą.
Tu się żyć nie da. Wynosić się wszyscy, ale już! I ty też!
Wałęsa, człowiek z nadziei. W nowy rok o 20:20 w Jedynce.
Szpiedzy są wszędzie. Być może szpiedzy są także wśród nas.
Nowy serial.
Nie nadaje się na szpiega.
Zatoka Szpiegów.
Zastanów się, po której jesteś stronie.
Premiera w niedzielę 7 stycznia o 20:20 w Jedynce.
Boże Narodzenie to czas, który jednoczy nas wszystkich.
To za sprawą was, drodzy widzowie i reklamodawcy, zebraliśmy środki, które w całości przeznaczymy dla dzieci w potrzebie.
Dziękujemy, że byliście z nami.
Wiwa! Generał Kościuszko! Viva!
Kos. Tylko w kinach.
Bo w Media Expert taniej masz.
O tak.
Taniej masz. To niskich cen jest czas.
Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Na przykład dwumetrowa lodówka Samsung, pełny no frost, dystrybutor zimnej wody. Teraz z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej. Energooszczędna pralka Samsung, EcoBubble, program higieniczna para. Teraz z kodem rabatowym o wartości 500 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Kocyk jest. Lejsy są. A co jeśli się skończą?
Przynieś z kuchni lejsy.
No Lace, no films.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent paluszków Lajkonik.
Sponsorem programu jest dystrybutor filmu.